Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. I co? Kontynuacja kopalni miedzi DRACO. Oczywiście fanty z paczki od DRACO. Wielkie dzięki. 16 kg tego było. I co? No, dłubiemy dalej, powybieramy, powyciągamy dalej w dalszym ciągu miedziuchę. Na pewno zanim się za to zabiorę, zrobimy tutaj ubijanie miedziuchy w wiaderku, żeby tam się więcej miejsca zrobiło, no bo już jest kopiato. Przypuszczam, że tak z połowa powinno tam siąść. No i co, no, kopalnia miedzi w głowie mi siedzi. Zobaczymy, ile z tego wydłubiemy, ile starczy sił. Tam niektórzy w komentarzach też pisali, mając ten wirnik, dlaczego nie rozbieram wirników, co z nimi robię. Ja jak zawsze mówię, wirniczki zbieram. Tu mam właśnie taką kuwetkę na wirniki, a potem albo je daję komuś, kto się tym zajmuje, albo jest nagrodą w konkursie w ten sposób i dlatego podczas ważenia wirniki zaliczam u mnie do kategorii złom. No i tyle, no tak to u mnie wygląda, <laughs> takie sobie zasady wymyśliłem. Jeszcze raz DRACO, wielkie dzięki dla Ciebie za przysłanie tej paczuchy. No na pewno w tym odcinku się jeszcze z tym nie rozprawię. Dobra, nie ma co gadać, zabieram się za ubijanie wiaderka, a potem za kopalnię miedzi. Także życzę wszystkim miłego oglądania.
No i tak, kolejny etap za mną, a więc trzecia kopalnia miedzi. Troszeczkę tej miedziuchy na tacce jest, fajnie, super, ja się bardzo cieszę. W wiaderku miejsce się oczywiście zrobiło. Jest i złomik. Tu mamy tak mosiądz pobielany, a wrzucimy to od razu do wiaderka z mosiądzem pobielanym, nie będziemy tego liczyć. Taka płytka elektroniczna, no to trafi do płytek elektronicznych. Zawiozę sobie to na magazyn, tam mam taki specjalny pudłon na to. I co? Jest złomik, jest ruda, a więc to wyciągamy wagę, ruda na wagę.
Ruda na wagę.
No i ważymy, zobaczymy, ile tego jest. I tak banana strzelam, gdy się do niej dobieram. No tak, dokładnie, strzelam banana, jak widzę tyle rudej. Ale pierw zważymy sobie złomik. Odpalamy wagę. Jest klasycznie jak na tym odcinku z tacką. Kilo 920 gram, licząc po złotówce, złoty 92. Zapisujemy i złom oczywiście trafia do wiadra ze złomem. Pyk, pyk, mamy to mamy. I się zbiera. Teraz czas na miedziuchę. Ruda na wagę poleci. Wytarujemy sobie wytarowane. I co? Tyle miedzi w tacce z kanału pociągowo siedzi. Super. A jak ja lubię ten widok. No i co? Wkładamy, zasypujemy, żeby tu nic nie rozsypać. No bo tu sporo tych drobinek miedzianych też było. Cyk, cyk. Mamy 498 gram, no prawie pół kilograma. Super. Miedź mix teraz na metalo jest po 32 zł i 70 groszy, po tyle policzę.
Tak. 16,28 za tą miedziuchę. Super. A w sumie razem ze złomem 18,27. Tak więc fajnie, ja się mega cieszę. No i co? Ruda oczywiście wpada do zielonego wiaderka. Miejsce się zrobiło. Trzeba zasypać. Elegancko. Co, może wiadro wrzucimy od razu no, na wagę. Zobaczymy, ile to już pokażę. No, pani Sowa się już cieszy. No, jest 553 gramy. <laughs> Ja to widzę, ale wy nie widzicie. Już pokazujemy. Tyle jest razem z wiaderkiem, a więc wiaderko tam 300 parę gram waży. A więc co? Ponad 5 kg już jest. Jest fajnie. Ja się bardzo cieszę. Sowa też się bardzo cieszy. Oczywiście pozdrawiamy wszystkie kanały, których właśnie wlepki są tutaj na moim wiadrze. Patrzcie, tak, tak, sporo tego jest. Także super. Wielkie dzięki za wlepeczki. Pyk. Pudło na bok. Pudło wiadro na bok. Tu też oczywiście na wadze. Fajne, wspaniałe kanały. Oczywiście gorąco polecam stronę Metaleo, bo ja właśnie wszystkie metale kolorowe do nich wysyłam. Jeszcze raz wielkie dzięki dla DRACO za kolejny odcinek z kopalni miedzi. I tak podsumowując, z dzisiejszej kopalni wpadło kilo 920 gram złomu i miedziuchy 498 gram, tak więc fajnie to przybywa. No i co, no taki typ odcinka, kopalnia miedzi, nie chcę też przeciągać. Wypatrujcie kolejnych odcinków. Jak się podobało, to oczywiście zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!